Paulino, znasz realia prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce i w Niemczech? Takich największe różnice. Ile ich będzie?
<laughs> Sama mogę zdecydować. <laughs>
Tak, zdecydowanie.
Nie wiem, ile uda mi się znaleźć, ale jedna, która na pewno mi się od razu nasuwa, to jest
Pierwsza.
digitalizacja. To jest bardzo duża różnica.
To znaczy, kto jest digitalizowany? My czy wy, że tak powiem?
Biznes, biznes, biznes.
Tak?
Różnica polega na tym, że w Polsce możemy wszystko sobie załatwić podpisem kwalifikowanym, tak, albo bardzo wiele, tudzież profilem zaufanym, online.
Albo dużo, tak. No.
Praktycznie większość spraw jesteśmy w stanie tak załatwić. W Niemczech niestety nie.
Słyszałem, że tu faks funkcjonuje jeszcze.
Faks funkcjonuje i ma się bardzo dobrze. Myślę, że jeszcze długo będzie funkcjonował.
Ale to jest żart, czy...
Nie, nie jest to żart. Faks to podstawa każdego biura.
Ale to jest prawda, że do niektórych urzędów można się komunikować, z niektórymi urzędami można się komunikować tylko faksem lub papierem.
Nie ma ograniczenia na zasadzie tylko faks, natomiast bardzo często jest ograniczenie, że jest to rzeczywiście droga papierowa.
Mhm. Preferencja, żeby tak.
Tak, preferencja.
Dobrze, no to digitalizacja, co jeszcze?
Powiedziałabym jeszcze, że szybkość załatwiania różnego rodzaju spraw, która jest znowu wiąże się z tą digitalizacją, dlatego że bardzo często w Niemczech jak chcemy załatwić jakąś sprawę, tudzież nadanie jakiegoś numeru dla działalności gospodarczej czy zatrudnienie pracownika, to może się przeciągać nawet kilka tygodni, co mam odczucie, że u nas w Polsce raczej jest nie do pomyślenia. Nawet mam taki case z ostatniego tygodnia, gdzie klient po prostu nie może nam uwierzyć w to, że zatrudnienie pracownika do Niemiec z Polski będzie trwało no tak około 5-6 tygodni, zanim poprzychodzą wszystkie odpowiednie dokumenty.
Sporo.
Sporo.
I trzecia?
I trzecia różnica w prowadzeniu biznesu, no to oczywiście podatki. <laughs>
<laughs> Jak rozumiem, znowu Niemcy przegrywają, czyli 3-0, tak? Tylko że tak w piłce nożnej nie jest jakby...
Tak wyszło, tak wyszło. <laughs>
<laughs>
Tak, rzeczywiście tak wyszło.
Że podatki w Niemczech są znacznie wyższe od tych polskich, tak?
Zależy, kto ile zarabia, to też muszę o tym napomnieć. Niemniej jednak, jeśli ktoś rzeczywiście chce na szeroką skalę rozwijać swój biznes, musi się liczyć z dość wysokimi podatkami.
Wracamy do Polski.